W kontakcie z książką możemy przeżyć coś niezwykłego, co jest takim flow z głowy do głowy. Chciałam opowiedzieć o treściach płynących z głowy do głowy. Jest to możliwe, chociaż nam się wydaje, że to takie hokus pokus troszeczkę, taka telepatia, nie wiadomo co, ale coś tam jest, że to jest takie bajanie, więc chciałabym przypomnieć, że są dowody na to, że to nie jest takie bajanie. Nazywam się Miłka Malzahn, jestem filozofem, jestem osobą piszącą różne teksty, różne książki, różne piosenki, jestem dziennikarzem i jestem poszukiwaczem rozmaitych inspiracji i z tych inspiracji tworzę życie. I to jest niezwykła zabawa. Zacznijmy od tego, że w greckich Delfach, które zresztą są pięknym miejscem, naprawdę warto tam pojechać, jeżeli wylądujemy w Atenach, to proszę sobie zarezerwować czas, wynająć samochód i pojechać, bo nawet jeżeli jest deszczowo, to klimat jest nieprawdopodobny. Tam widniał napis „Poznaj samego siebie” i włoski uczony Galileusz, za Sokratesem zresztą, mawiał mniej więcej to samo, czyli że człowieka nie można niczego nauczyć, że człowiek musi wydobyć tę wiedzę z sobą. Można go, akurat Sokrates robił to za pomocą pytań, przycisnąć do muru, do ściany za pomocą argumentów i wydobyć z niego to, co wie, to, co gdzieś tam w środku naprawdę jest i w ten sposób człowiek sam na siebie otwiera oczy i na świat otwiera oczy i te jego interpretacje są nie tyle obiektywne, czy nie tyle subiektywne, co dla niego wartościowe i kluczowe dla jego życia. Po prostu potem podejmuje inne decyzje. Przyjmijmy, że jest w nas wszystko, co jest nam potrzebne, że to wszystko wymaga tylko impulsu, żeby to z nas wydobyć i że tym impulsem może być książka, że książka jest także narzędziem, ale że może być narzędziem, którego my używamy po to, żeby aktywować w sobie jakąś wiedzę albo jakąś prawdę, którą czujemy, że ona jest naszą prawdą, ale której nie byliśmy w stanie dotąd wyjąć z siebie. W ten sposób troszeczkę jesteśmy odbiornikiem. Przychodzą do nas sygnały, nie wszystkie są dla nas, nie wszystkie są skorelowane z naszym poczuciem rzeczywistości, czy z tym, co rozumiemy jako rzeczywistość, a niektóre, kiedy do nas przychodzą w tym naszym odbiorniku, potrafią wzbudzić i pobudzić takie myśli, które naprawdę są dla nas niezwykle wartościowe dla naszego życia. Ale książka robi to za pomocą słów. Bardzo cenię sobie audiobooki, między innymi dlatego, że te słowa są puszczone razem z dźwiękiem. To jest to tyle istotne, że Pierwsze języki, i to rzeczywiście teraz już odkryto, chociaż opisał to Jan Jakub Rousseau w takiej swojej pracy, która się nazywa Szkic o pochodzeniu języków, której nie znam, to jest taka cieniutka książeczka, ale kiedy na nią trafiłam, to naprawdę był to stan euforyczny, że ktoś dotarł do tego momentu i teraz naukowcy potwierdzają, że w tym jest dużo racji. A on tam powiedział, że pierwszy język nie był językiem intelektu, to nie był język, który służył do tego przynieść pozamiataj albo idź na polowanie. To było niekomunikatywne w ten sposób, bo każdy wiedział, co ma robić prawdopodobnie i ci ludzie funkcjonowali inaczej. Pierwszy język był rodzajem, w humanistyce nazywa się to afektywności, czyli wyrażał emocje, czyli był rodzajem sygnałów, może był śpiewem, może był jakimś zestawem brzmień, które wyrażały emocje, uczucia i przez to mogły to być uczucia czy emocje, które można było wspólnie przeżywać w jakiś sposób, którego my sobie teraz nie wyobrażamy. Ale to było. Język był pierwszy, język był muzyką. I to jest o tyle ważne, że muzyka jest to pewna częstotliwość mierzona w megahercach i to wcale nie jest niepotrzebne, żeby wiedzieć, w jakiej częstotliwości ta muzyka nadaje, bo niektóre częstotliwości są dla naszego ciała, dla naszych komórek przyjazne, a niektóre po prostu nie. I sami wiemy, że jeżeli sąsiad ma remont i tam chodzi jakiś sprzęt, który wgryza nam się w mózg, to to jest częstotliwość, to jest brzmienie i to brzmienie nas po prostu wykańcza. Zresztą wiemy, że w Guantanamo torturowano więźniów za pomocą piosenek, więc to jest ważne, jakiej muzyki słuchamy. To jest ważne, jeżeli sięgamy na przykład po audiobook, jaki aktor czyta, czy to brzmienie głosu nam pasuje, czy nas po prostu denerwuje. Aktor może być naprawdę świetny, może mieć kunszt niezwykły, a absolutnie nam nie pasować i powinniśmy to przyjąć do wiadomości i zaakceptować, że tak właśnie mamy, bo każdy z nas jest unikatowy i naprawdę to jest ważne, żebyśmy wiedzieli, jacy jesteśmy i co nam pasuje, co nam nie pasuje. Rousseau powiedział o tym, że język jest właściwie taką sumą i strukturą, która powinna wyrażać emocjonalność, właśnie do tego służy i połączył to z muzyką, więc to jest też taka lekturka, którą można sobie włączyć w wolnej chwili do sprawdzenia, jak już setki lat temu ludzie znali wartość muzyki i tych pierwszych brzmień. I teraz jeszcze chciałam zwrócić uwagę na rosnącą popularność podcastów. Niektórzy mówią, a podcasty, nie wiadomo o co chodzi, to trochę radio, trochę nie radio, ale Ta popularność rośnie, ponieważ podcasty to też jest rodzaj docierania do ludzi poprzez brzmienie, poprzez mówienie, a nie pisanie, nie gazeta. Gazety odchodzą, powoli wchodzimy w trochę inną przestrzeń. Więc jeżeli ten nasz cykl mówi o książce przyszłości, to proszę wziąć pod uwagę, że ta książka przyszłości może być książką brzmień. I to nie będzie źle. I to nie będzie niczym, co nas cofa w rozwoju. To będzie sięgnięciem do źródeł, być może w trochę inny sposób, przy wsparciu technologii, być może rozwinie się w tę stronę w sposób nieprawdopodobnie ciekawy. To, że pieśni są bardzo ważne i że ten sposób interpretowania świata ma znaczenie dla całych narodów i dla całej społeczności, o tym świadczy historia ukraińskich lirników i kobziarzy. Ona jest tragiczna, chociaż dla mnie jest bardzo piękna, ponieważ ukraińska tradycja epicka to jest 1000 lat jakby bycia wśród ludzi i lirników, i kobziarzy, bo oni się posługiwali różnymi instrumentami oraz sobą. To oni mieli ze sobą te pieśni, oni je opowiadali, oni je układali. Jeżeli ktoś do Kijowa zajrzy, to w Sofii Kijowskiej można zobaczyć poetów, śpiewaków narysowanych na ścianach. Oni byli szalenie ważni. To były pieśni takie pochwalne, te pierwsze pieśni, informacyjne, co się dzieje na świecie. To były też lamentacje i te lamentacje świadczą o tym, że jest to historia bardzo pogańska, bo to jest pierwotny sposób wyrażania, uwaga, efektywności, czyli emocji żalu, czy też emocji, które towarzyszą pożegnaniu kogoś, kto przechodzi na drugą stronę. Ukraińscy lirnicy i kobziarze to byli bardzo często ludzie, którzy byli pozbawieni wzroku. No niestety czasem to było konieczne, czasem robiono to po prostu, gdyż dziada pradziada był to fach najzwyczajniej w świecie. Czasem to byli ludzie, którzy w sposób naturalny uczyli się śpiewać, przekazywać to, co mieli do przekazania. Oni byli troszkę taką telewizją, czyli wędrowali po kraju, opowiadali, co się gdzie wydarzyło, gdzie była zaraza, kto pięknie co wygrał, kto się cudownie ożenił. Wędrowali z dziećmi, które były ich przewodnikami, dopóki chciały być przewodnikami, więc to była taka relacja. Oczywiście to funkcjonowało przez 1000 lat, ale kiedy przyszła rewolucja rosyjska, zrobił się dosyć duży kłopot. Oni ciągle jeszcze podróżowali, ale opowiadali o tym, co się dzieje. A władza tego nie chciała, bo oni mówili prawdę. Wprawdzie w sposób rymowany i z towarzyszeniem instrumentu, ale to było dosyć ważne, że oni byli aktywni. I w 1934 roku Stalin postanowił zaprosić ich na coś w rodzaju takiego spotkania kobziarzy i lirników w celach merytorycznych zapewne. Oni przyjechali i żaden z nich już z tego spotkania nie wrócił. Prawdopodobnie zostali rozstrzelani. W 2009 roku znaleziono taki jeden dokument, ale tych dokumentów teraz nie ma. Natomiast niektóre z tych dzieci, które były z nimi, tych dzieci przewodników, przeżyły i jako dorosłe osoby Taki ustny przekaz to był, co się tak naprawdę wtedy wydarzyło. Znikli, po prostu znikli. Ale jak to było ważne, ten sposób przekazywania treści, te księgi chodzące, oni byli żywymi księgami, więc o tym świadczy ta tragedia. Bano się tej prawdy, która za tym szła. Rousseau mówił, że to jest prawda szczerości i że język pisany trochę to stracił. To żywe słowo jest żywe i aktywne i aktywujące dla nas po prostu. Dlatego jest takie cenne i dlatego bywa niebezpieczne. Więc jeżeli Kaczmarski na przykład śpiewał pieśni o tym, co się dzieje, to on był jakby przedłużeniem tego pomysłu, żeby opowiadać świat, interpretować świat w pieśni, w muzyce, w brzmieniu, wspólnym śpiewaniu, we wspólnym spotkaniu. I on, mając ogromną wiedzę historyczną, bo był historykiem, naprawdę wielu ludzi wybudził z takiej niewiedzy historycznej. To jest bardzo piękna historia. Eric Havelock, który powoływał się na pracę galaktyka Gutenberga, medioznawcy Marshalla McLuhana, zastanawiał się, czy ludzka świadomość wtedy, kiedy była świadomością oralną, wtedy, kiedy to mówiono, śpiewano, jeszcze nie było pisma, czy nasze mózgi, czy nasza świadomość działała inaczej. Jego odpowiedź jest taka, że prawdopodobnie tak, że pismo zmieniło nasz sposób rozumowania. Wiemy to w momencie, kiedy sprawdzimy, czy też mówimy w różnych językach, że troszkę inaczej my funkcjonujemy w innych językach. To jest nie kwestia informacji, to jest kwestia sposobu myślenia i to jest fascynujące. Ta pierwsza komunikacja była brzmieniem. Mowa była takim silnym nośnikiem i świadczy o tym chociażby sława Hezjoda, pierwszego greckiego poety, który zresztą miał zapisane poematy, ale tworzył w metrum, które zwie się heksametrem i heksametr ma swoją moc. Kto słuchał tego rytmicznego recytowania, właściwie trochę melorecytacji, wówczas wie, że można wpaść w taki trans, można prawdopodobnie wzbudzić w mózgu troszkę inne fale niż te, których używamy na co dzień. Niemniej pisanie do nas przyszło, był to kolejny krok w kontakcie czy interpretacji rzeczywistości i myśmy go zrobili. I stało się. Ale jeżeli teraz od pisania, od tych książek pisanych trochę odchodzimy, to ja bym nie robiła zbyt wiele hałasu o to. Po prostu przychodzi nowy etap korzystania z literatury. Z literatury, a nie z książki. Z literatury, czyli z przekazu, który jakoś jest dla nas ważny i do nas przychodzi. Ktoś tam nadaje, my to odbieramy. A formuła, czy to jest książka, którą czytamy, czy to jest głos, czy to jest pieśń, to jest być może tylko drugorzędna, ważna, ale drugorzędna kwestia. Bardzo przyzwyczailiśmy się do tego, że Jeżeli coś jest napisane, to to się wydarzyło. I to przez lata było tak, szczególnie w XIX wieku, jeżeli gazeta napisała, to gazeta miała rację. Jeżeli naukowiec to opisał, to niewątpliwie w tym jest bardzo dużo prawdy, a umówmy się, że to nie do końca jest taka żywa i bezpośrednia relacja między prawdą a sposobem, w którym się tę prawdę opisało. Wydaje nam się, że to jest wiarygodne i kiedy teraz powiem, że istnieją książki, które były wydobywane z ludzkiego umysłu, cała wiedza, całe pakiety. One się nazywają termy i były tam do tych umysłów pakowane wieki temu w Tybecie. To mało kto mi to uzna za prawdopodobne, a rzeczywiście tak to było. Termy tybetańskie zwane skarbami wiedzy, odkrywcy to tertoni, całe rody, które po prostu zajmowały się szukaniem. To jest przeogromna i ważna literatura dla tego, co się na dachu świata dzieje. Taką cudowną termą w XIV wieku odkrytą jest Księga Umarłych, którą zna bardzo wielu ludzi. I została odkryta właśnie w taki sposób zupełnie niezwyczajny. Wojciech Jóźwiak na portalu Taraka, gdzie tam można sobie zaglądać od czasu do czasu, przypomina o innym guru, jego imię długie i skomplikowane będzie na dole, bo ja się teraz nie podejmę prawidłowego wypowiedzenia tego, ale on ukrył i zabezpieczył święte księgi dla przyszłych pokoleń i zrobił to tak, że swoim uczniom włożył to do głów. I oni, to było wieki temu, oni inkarnowali i każda inkarnacja cały czas przenosiła tę wiedzę gdzieś tam w środku. Byli potem tertonami i jako tertoni, czyli poszukiwacze, mogli w sobie to aktywować. Polegało to na tym, że dostawali takie sygnały pośrednie i one były czasami nieważne, to były jakieś znajdowane starożytne zapiski, które nie miały większego sensu, a te zapiski odpalały im pamięć i wtedy byli w stanie wyrecytować jakiś bardzo długi tekst, który potem zapominali, ale on był opisywany i spisywany, bo jakby bardzo wiele osób było zaangażowanych w odszukiwanie tego, co gdzieś tam przed wiekami zostało dla nas czy dla potomnych zachowane. To się naprawdę zdarzało i to się cały czas zdarza w Tybecie, chociaż Tybet już teraz jakby ma inne kłopoty, ale to życie duchowe, nazwijmy to w ten sposób, czy tego typu poszukiwania cały czas jakby są. Więc przekazywanie z umysłu do umysłu, czy w sposób księgi, w sposób tak nieprawdopodobny dzieje się i warto się tym zainteresować, nawet jeżeli wydaje nam się to bardzo nieprawdopodobne, to proszę wziąć to pod uwagę, bo to jest starożytna historia, która jest obserwowana także dzisiaj. I chcę tylko powiedzieć na koniec, że zespół naukowców z Uniwersytetu w Carnegie Mellon, to jest w Stanach, Opracował taką metodę, która pozwala odczytać złożone pojęcia, a nawet całe zdania poprzez skanowanie mózgu. Ja się zatrzymam, bo sama muszę głęboko odetchnąć. Proszę sobie wyobrazić, że ktoś jest w stanie zeskanować nasz mózg i wyciągnąć stamtąd, no, teraz zdanie. To jest wiadomość z 2017 roku. Ja myślę, że ta nauka poszła dalej, bo w ten sposób nie trzeba nikogo torturować przy takich różnych szpiegowskich sprawach. Wystarczy go poskanować odpowiednio, bo to nie jest takie hop-siup. Najprostsze zdanie jest bardzo złożone, to wiemy. Każde słowo jest odrębnym pojęciem, a umieszczenie słów w określonym porządku może zmienić całkowicie sens wypowiedzi. To też jest jasne, jeżeli ktoś się uczył języków, to wie, że w obcym języku, jeżeli coś pokręcimy, to potem wydobycie, gdzie jest podmiot, bywa dosyć skomplikowane. Naukowcy odkryli, że umysł używa do konstruowania myśli pojęć, które nie są oparte na słowach. I mamy tutaj ten pierwszy język brzmieniowy. Tam nie ma słów. Tam jest rodzaj przekazu, który nie jest takim pakietem ortograficznie uporządkowanym. To nie jest w ogóle to, ale jest i można znaczenie wyciągnąć. Procesy w mózgu działają w sposób uniwersalny i niezależnie od stosowanego języka, a także niezależnie od kultury, w jakiej żyje człowiek, więc nie chcę nikogo zniechęcać, ale być może w przyszłości nie będziemy się musieli uczyć języków obcych, tylko będziemy sięgać po te treści poprzez nową formę książki, poprzez sięganie do naszego mózgu, w którym gdzieś może być połączony do jakiegoś nadajnika, który poda nam pojęcia, obrazy, a nie ciągi słów, w którąkolwiek stronę byśmy nie pisali, bo wiadomo, że arabski czy chiński pisze się inaczej. W badaniu tym testowano, jak mózg koduje złożone myśli za pomocą funkcjonalnego obrazowania metodą rezonansu magnetycznego i eksperymenty były kontynuowane. W każdym razie mam taką nadzieję. Jestem ciekawa, co z tego wyniknie za jakiś czas. Zadanie na dzisiaj. Proszę usiąść spokojnie w jakimś eleganckim, ładnym fotelu i pomyśleć, co możemy wyjąć z naszej głowy, jaką informację w tym momencie zakodowaną, jaka tam jest krótka opowiastka właśnie dla nas na ten moment. Z jednej strony taka zabawa, taki eksperyment, a z drugiej strony może to książka przyszłości.